Dobry. Jeszcze nikogo nie ma, to poczekam. Momencik. Muszę się ogarnąć też. U was jest piętnasta, dochodzi szesnasta. Tutaj jest siódma trzydzieści. Po drugiej w nocy żeśmy mojego czasu wrócili wczoraj. No, jak nie ma żadnej osoby, to chyba nagram.
Nagram jakiś materiał taki normalny. O, widzę, że jest jedna osoba. Dzień dobry. Ciekawe, kto to? <laughs> Domyślam się, ale bo od razu like poszedł. dwanaście osób. O, dzień dobry, dzień dobry z Las Vegas. Zbieracie się, widzę. <laughs> Ja się dopiero pozbierałem po, po wczorajszym. O drugiej w nocy żeśmy wrócili. Ale nie, żebyśmy grali. Po prostu gdzie my byliśmy. Sferę oglądać. E, tutaj w Las Vegas. Tą wielką kulę. Był jetlag. Ciężko było się przestawić, ale już powoli jest, jest dobrze, nie? Piszcie co tam, jak tam. Bo tam zaraz pójdę dalej. I tak muszę po coś iść. I między innymi będę nagrywał. To jest nasz hotel. Mamy dzień, więc guzik widać, ale gdybym ja robił live'a wieczorem, to nikt by tego nie obejrzał, nawet bo wy śpicie wtedy, nie? U was jest czwarta rano. Nie, wcześniej nawet. Dobra, idziemy tam. W dupę. czternaście sekund. A ta świnia pluje na środku drogi. Powiem wam, tutaj takie akcje się odwalają. Teraz wam pokażę scenę. Ja dodałem chyba teraz jakoś, bo już mi się mili czas. E, dodałem, wrestling był normalnie kobiet, nie? Co z tymi ludźmi dzisiaj, kurwa? O, i to jest, są te neony na Fremont. Jest dzień, co chłopaki tutaj robią, bo wieczorem jest tyle ludzi. Ta chyba scena albo jest już rozebrana, albo nie, zaraz, zaraz tam wejdziemy. No i takie spostrzeżenie co do Las Vegas, bo są dwa. Ja mieszkam tutaj w tym hotelu. To jest dokładnie naprzeciwko e, tego. Fremont Street to się nazywa.
I wczoraj byliśmy w tym takim yy, drugim Las Vegas, bo to jest Las Vegas prawdziwe, które się nazywa Las Vegas, a tamto nie. Tamto jest tylko tak dla picu. To są dwa osobne niby miasteczka. Miasteczka, no, miasta. Ja, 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 Fremont Street Experience. Dokładnie. I wam powiem tak, tutaj jest zajebiście. Wychodzi, znaczy to, że wychodzę z hotelu i od razu jestem wieczorem tutaj, no to jest zajebiste, nie? Tak miało być. Ale wczoraj byliśmy tam w tym drugim, tam gdzie jest ta wieża Eiffla i te inne hotele. Infrastruktura tak beznadziejna, człowiek robi tyle kilometrów po to, żeby na przykład tam na sam koniec, gdybym chciał dojść, to bym musiał kładkami popylać w takim labiryncie, że masakra. <clears throat> Że masakra normalnie. Dobra, teraz już mogę mówić. Będę sobie wracał, to nagram film. Mam tyle materiału, znaczy prywatnego generalnie, będę musiał wyłowić to yy, i skleić z tego jakiś film, bo nie przyjechałem tutaj na Urbexy, tylko to jest kanał, yy, to jest yy, prezent urodzinowy. W lutym dostałem. Guzik widać, ale <clears throat> muszę robić live'a dzisiaj o tej porze, bo się obudziłem, to jest raz, a dwa, no wy nie śpicie, o, w ten sposób. Ja szedłem spać, a wy już zaczynaliście pracę. I tak to wygląda. No i nie zrobiło dla nas, na nas dobrego wrażenia to. Tylu dziwaków. <laughs> Cześć, Paulina. Tylu dziwaków żeśmy wczoraj spotkali. No rzeczywiście mówią, że <laughs> w Stanach wszystko może się dziać. No i dzieje się, nie? No. Jeśli chodzi o fast foody i w ogóle, no wczoraj In-N-Out zjadłem najlepszego hamburgera, jakiego dotąd jadłem. Ale nie jemy tego dużo. No ale słodycze tutaj w ogóle Coca-Cola trzydzieści sześć procent cukru na puszkę zero trzydzieści trzy. To jest, to jest Fremont Street, czy Fremont Street Experience w Las Vegas. Dokładnie, tylko za dnia niestety, bo w nocy śpicie. Wczoraj robiłem live'a krótkiego, ale było zero osób. Jak szedłem do sfery właśnie, tej wielkiej kuli takiej, co ją dwa lata temu wybudowali, jakoś tak.
No, widzę tutaj ludzi skasowanych. W ogóle to, żeby wyjść z hotelu, muszę przejść do Lexus. <laughs> Wiesz co, to jest prezent urodzinowy, który dostałem na trzydzieste urodziny od małżonki. Plus <coughs> sorry. <coughs> Plus całej rodzinki. Więc no, spełnili moje marzenie. Mogłem przyjechać, nie? <laughs> Tak, żeby mnie było stać na z Niemiec do Stanów bilet. <laughs> Jeszcze do Los Angeles, to kurde, to jest... Domniemam, bo nie chce mi powiedzieć żona, <laughs> ile dała za bilety łącznie. To jest zajebisty koszt. Tyle wam powiem. <clears throat> A ten kanał nigdy złotówki nie zarobił nawet. Patronite'a mam, ale... Siema, mam ksywę Lamowski. To wcześniej. E, dopiero pierwszy komentarz twój. No, no okej, spoko. No, ja generalnie idę poszukać jakiegoś sklepu z fajkami. Normalnie to nie palę. Ale tutaj wiecie, Las Vegas i to sobie można pyknąć od czasu do czasu. No, aż dziwnie się idzie za dnia tędy. No i wracając do tych dwóch Las Vegasów. No to tam to kurwa mać. Przepraszam za przekleństwo, ale w sumie mam to w dupie. Eee, łaziliśmy wczoraj bez sensu. To wszystko na filmach się wydaje takie fajne i w ogóle. A tak naprawdę to jest przereklamowane. Wszędzie restauracje, no jeżeli nie jedziesz tam po to, żeby przegrać w kasynie sporej kasy, to nie ma co tam szukać. Można sobie jechać, popatrzeć, pooglądać, porobić zdjęcia, ponagrywać filmy i to jest w zasadzie tyle. <laughs> To nie jest tak jak na filmach. Nie, <laughs> naprawdę. Macie do wyboru, to wieczorem przyjdźcie tutaj. Tu jest kozak. Jeszcze wieczorem te, te wizualizacje. <clears throat> To jest pięknie. Ale idzie pierdolca dostać generalnie od tych wszystkich światełek, od tych wszystkich ludzi. Tutaj stała, tu już nie ma, widzę. Chyba że tam dalej. Normalnie ten e, ring postawili, babki się lały. Ja tam nagrałem film, nie? Ale musiałem stanąć gdzieś tam w sklepie. <laughs> Zooma mam dobrego w telefonie. I wtedy nagrałem. Chyba jeden film bodajże. Tego jeszcze nie wrzuciłem, o. Takie przedstawienie, nie? I oni żyją tym.
Drink in the morning?
Please?
What type of energy drink you drink in the morning?
Uh, I don't speak English.
What do you speak?
German or Polish?
Polish. I know how, I know a little bit of Polish.
Polish, yeah?
Yeah.
What?
My accent is a little bit different.
Yeah?
Yeah. Um.
I have live on YouTube.
What?
<laughs> I poszło. Poszła won. Mi, kurde. No a z tym angielskim, no to kto zna angielski, to ja nie znam. Od miesiąca, od, od miesiąca i tygodnia robię Duolingo, mam chyba rubinową ligę. Gówno to daje. <laughs> No. Ale po niemiecku mogę pogadać, jak nikt tu nie gada po niemiecku. I co? A live ją spławił. <laughs> I co ja mówiłem, wytrąciła mnie trochę z... No, widzi, idzie, że... Widzi, idzie. Idę, i ona widzi, że ja gadam do telefonu, a mi tu pierdoli głupoty. No. Wybaczcie w ogóle, że dzisiaj takie przekleństwa i w ogóle takie nastawienie, ale... Ech, nie mam ochoty tracić czasu na jakieś niepotrzebne dla mnie pierdoły. No, gdzie ten sklep był? Go zaraz znajdę. Chyba po tamtej stronie był. Uff, albo go przeszedłem już, minąłem, nie wiem. No. Tam subskrybuj, ta, lajkuj, ta. My się dzisiaj zwijamy z Las Vegas, lecimy w zupełnie inną stronę. Nie wiem jeszcze ile godzin jazdy, ale wam powiem, że tutaj są odległości takie, że <laughs> no, kurde, bania mała. Bania mała. Tak mi się wydaje, na przykład w Europie sprawdzam jakąś odległość do któregoś punktu, no to zazwyczaj wiem, nie? A tutaj się okazuje, że to jest kilka godzin. A i jeszcze. Tak, będzie film. Będzie generalnie film, bo odwiedziłem taki jeden znak na Route sześćdziesiąt sześć, który w zasadzie był moim takim must have'em, który bardzo chciałem odwiedzić i udało mi się. W końcu, no nie wierzę. Nawet go dotykałem, nie? <clears throat> Więc, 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 no, co jeszcze chcecie wiedzieć? Piszcie. Ciepło jest tutaj generalnie. Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle. Gdzie ten sklep jest, cholera jasna? Mieliśmy wczoraj pójść do kasyna i przegrać dziesięć dolców, ale byliśmy tak wypompowani, że szok. O, widzę sklep. Widzę, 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 tam jest. No dobrze, ja wiedziałem. No a piszcie, co tam u was, jak tam. Dziewięć osób. Szkoda, że tak mało, ale pewnie połowa jest w pracy. No i jeszcze Amerykanie są bardzo mili. Powiem wam szczerze, no spoko ludzie. Co mogę powiedzieć więcej? Czy jest bezpiecznie? Nie jest. No, my znaleźliśmy hotel w Las Vegas, nie w żadnej niebezpiecznej dzielnicy. Jak chodziliśmy no, wcześniej, zanim przyjechaliśmy, to Sandra szukała hotelu. <laughs> I tak jakąś miejscówkę mi podała. Ja sprawdziłem, co to za dzielnica, a tutaj się okazało, że najlepiej to nie wychodź po zmroku, bo może być niebezpieczne. Dzielnica opanowana przez gang jakiś tam meksykański, nie? O cholera, Sandra. Yy, ten, nie będziemy tam mieszkać. <laughs> No. <clears throat> Ta, Viva Vegas. Tam jest ten sklep. Chyba kupię fajki. Tak, widzę, że kupię. A, tutaj można tylko w takich innych sklepach kupić e, fajki. Specjalnie do tego przeznaczonych, albo na stacjach benzynowych. I ogólnie taka ciekawostka, że można tutaj na terenie tego Fremont i dookoła palić totalnie wszędzie papierosy. Ogólnie mówię, nie? A z kolei w Las Vegas wszędzie strefy zakazu palenia, nie? No, a normalnie my chodziliśmy i szukaliśmy, gdzie się można skitrać, żeby zapalić fajkę. No, tego się nie spodziewaliśmy. <clears throat> O, tu jest następny. A, tam przejdę się jeszcze kawałek. Piszcie, co tam, jak tam. Czy ktoś, kto zna mnie z życia prywatnego, ogląda tego live'a? Pozdrawiam. Moją mamę, <laughs> która być może ogląda. A być może nie.
No, zamknięty. Tabako mi zamknęli? Co to teraz jest? Co to się stało się? To znajdę sobie inne. Ale tutaj pewnie nie kupię. A, to gdzieś są stacja. Ale jak to alko można kupić, to o, w tym. Bo widzę, flaszki stoją. O, też zamknięci. W ogóle wszystko tu zamknięte. A podobno dwadzieścia cztery na dobę sprzedają. Ale to jest otwarte. Chyba że też zamknięte. <clears throat> No ale zaraz będę kończył tego live'a, bo bo czas się kończy. O tak, w ten sposób. Widzę, że tutaj nie ma żadnej interakcji z wami. No to będę kończył. Ten live się chyba zapisze po prostu. Jak go skończę. I co? Grand Canyon widzieliśmy też wczoraj, zaporę Hoovera. Grand Canyon milion pięćset, sto dziewięćset zdjęć nie odda tego e, widoku na żywo, nie? Więc <clears throat> niesamowite, wam powiem. A tutaj tyrolkami jeżdżą właśnie wieczorami e, przez cały ten, e, ten plac. <clears throat> Ciekawe, ile to kosztuje. No to jest pytanie. Ja wiem, ja za dużo ważę, więc pewnie podobno ta linka by się zerwała. I co tam mam wam jeszcze powiedzieć? Nic chyba. Na Golden Gate'a jeszcze będziemy jechać. Zobaczyć most. A tam cztery godziny drogi od miejscówki, w której e, będziemy e, mieszkać. Zmieniamy miejscówki jak rękawiczki.
I mówię, znaczy, abstrahując do tego tematu drugiego Las Vegas, dla mnie to przereklamowane po prostu. A tam widać wieżę z daleka na, e, schowała się za, za drzewami. O, tam, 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 gdzie? Tu jest, o, tu jest. E, takie to świeci, świecidełek jest milion. Człowiek jest tak przebodźcowany, że masakra. Szok. Niedowierzanie i strzały. Kurde, już nie wiem, co mówić. Dobra, słuchajcie, no szesnaście osób, nikt nie chce pisać, no to kończę tego live'a. Tam sobie przejdę na drugą stronę jeszcze i stamtąd sobie zacznę nagrywać jakiś film. Powiem mniej więcej to samo, co na filmie, ale to będzie dla osób, które nie mogą obejrzeć tego live'a. No. Aha. <laughs> Jechaliśmy w Las Vegas, patrzymy, dwa patrole policji stoją przy tym, przy, przy drodze. Trzecie auto jakieś prywatne, a gość skuty, <laughs> ciemnoskóry na chodniku, helikopter lata dookoła, podobno jakiś nożownik tam grasował, nie? Nie wiem, czy to było on, ale siedzieli i czekali na, na coś, nie? A, tu już są te, na Halloween e, przystrojone różne rzeczy. Więc kto nie subskrybuje, zapraszam. No, urbexy wrócą oczywiście, że tak. Z tym, że mówię, no, content podczas tego wyjazdu jest nieco inny. Ja to pokazuję zupełnie inaczej, nie? Więc za chwilę się przekonacie, znaczy za chwilę, jak dodam ten film w stosownym czasie, to to zobaczycie. No, będę miał jeszcze materiały z L A. Na Venice byliśmy. Mam dużo do powiedzenia niby. Następny tu ktoś mówi do mnie. Dziwni ludzie tutaj są. Takich to trzeba zlewać, po prostu idziesz prosto. Tyle. No, ten w zielonej koszulce, nie wiem, czy on wczorajszy jeszcze jest, czy nie. Poszło won. No. Dobra, ludki. Ja tutaj coś tam sobie nagram. I tyle. W temacie będzie. Pozdrawiam serdecznie. E, jestem na Patronite jakby co, ale to zapominam, że znowu, że go mam. E, Zasubskrybuj, jeżeli masz ochotę. Ja wam pokażę z niebanalnym komentarzem, nieco inaczej niż te wszystkie filmy, e, które są o, o Las Vegas czy <clears throat> Los Angeles, bo tam też wrócimy jeszcze. Za pierwszym razem nie nagrywałem e, za dużo, bo to był dla mnie szok, że tak powiem, kulturowy. <laughs> Ale teraz będę miał więcej czasu, więc będę się odłączał od grupy na chwilkę i będę tam dogrywał materiał. Więc nie wyjadę z pustymi rękoma. Okej, trzymajcie się. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia na materiale, albo na live, albo podejrzewam materiale. Pozdro.